Siemaneczko, ziomeczki, jestem igoxteam, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Inazuma Eleven Go Strikers dwa tysiące trzynaście. Na początku przejdźmy do bardzo sennego sprawa, e, w którym będziecie mnie słyszeć tak cicho, no cóż, no trudno się mówi, ale jak się nagrywa odcinek, który ma wpaść o szóstej rano, no to wiecie, jak to wygląda. Wygląda to, jak to ma wyjść. Pod poprzednim materiałem e, daliście trochę komentarzy, daliście trochę łapek w górę. Co prawda jest, jest ich chwilowo za mało, żeby nagrać ten materiał, ale spokojnie poczekamy, aż będzie wszystko w porządeczku. Dlatego najpierw przejdźmy do sedna sprawy. Pozdrowione dla Sean jedenaście. E, No i kolejna sprawa. Dałem wam możliwość wsparcia mojego e, kanału poprzez nie donate, tylko taki reflink. E, Ten reflink będzie również w opisie i w sekcji komentarzy pod tym filmem. Wystarczy wejść w ten reflink, zarejestrować się i potwierdzić e-mailem i nic, nawet nie trzeba pobierać gry i w ten sposób mnie wspieracie, nie musicie nic dawać donate, to nie są żadne y, włamania czy inne tego typu rzeczy, to jest zwykła strona po prostu przy-, y, polecona przeze mnie, w związku z tym ja dostanę jakąś prowizję i nie będziecie musieli nic na to wydawać, a poświęcicie chwilę czasu. Teraz przechodzimy do sedna. W dzisiejszym materiale mierzymy się naszym y, mrocznym lodem i ktoś chciał bardziej wymagający przeciwnik, bardziej wymagającego przeciwnika, postaramy się, nie obiecuję, że się uda, mam nadzieję, że się powiedzie. Bardziej wymagający przeciwnik, no to zawsze coś ciekawszego musi być. E, myślę, że bardziej wymagającym przeciwnikiem dla nas aktualnie to, e, mógłby być, mm, zawodnik jakiś albo Inazuma e, Legend Japan, która będzie bardzo trudna. Ale spoko, możemy spróbować właśnie Legend Japan, bo będzie to bardzo interesujący mecz. Nie musimy mieć gwarancji, że wygramy, możemy sobie nie poradzić, możemy również sobie poradzić, ale w inny sposób. Postaram się, to jest aktualna nasza drużyna, mam nadzieję, że sobie poradzimy, tylko pytanie, czy ty masz, mm, ma wszystkie hissatsu, dobrze. A jestem ciekaw jedną rzecz, czy on będzie mógł crossfire zrobić z drugim Fubuki? Masz mnie to ciekawi? Bo teoretycznie... Hmm, nie, nie powinno być to w stanie zrobić. To tak nie zadziała niestety, myślę, że to się nie powiedzie. E, teraz by, powinniście mieć ten materiał w lepszej jakości. Postaram się, żeby on dobrze właśnie wyglądał. Zobaczymy, czy wszystko wypali w-, i nie będzie żadnych przeciw. Mam nadzieję, że wszystko się uda. Specjalnie robimy większą jakość po to, żeby zobaczyć, jakie mamy możliwości maksymalne. Co natomiast do Shona... Mm, Gazel... Mm, trzeba byłoby zabrać piłkę. Dobra, z-, wiecie co zrobimy? Taką sprawę. No. Wiecie co robimy? Robimy to dokładnie coś to, co widzicie. Użyjemy teraz Legendę Wilka. E, mamy ten sam atrybut, e, gazelem i dobijemy ten strzał, będzie podwójna siła. Z tego względu, że to jest trójka, po drugie to trójka jego zabiera więcej mocy, bo ma sześćdziesiąt T P, po drugie jest tego samego żywiołu, w związku z czym ten strzał będzie o wiele silniejszy. I też kontrujemy bramkarza Marka, który ma ziemną obronę, y, gry, y, k-, ale to niestety nie jest Great Handa, tylko Boska Ręka. No to, to, y, Boska Ręka V, no to to nie będzie ta sama obrona. Tym samym przeszło, co prawda ledwo, ale przeszło. Great Handa miałoby element, y, Ziemi, w związku z, z tym byśmy go skontrowali. Sorki, jeśli słyszycie komputer, ale no teraz niestety już nie mogę być taki głośny. Z tego względu, że materiał, w którym momencie to nagrywam, no jest dość późna godzina, że tak określę. I nie możemy sobie pozwolić na to, żeby było głośniej niż przewiduje to jakaś ustawa, tak? Żeby <laughs> nie wyszło zbyt dużo problemów. Dobra, wykorzystamy sobie jego szacuneczkowy strzał. Mam nadzieję, że przejdziemy. Mam nadzieję, że się wszystko powiedzie. Nathan ma, jest, on ma obronę niestety. Nie możemy pozwolić mu tak po prostu wchodzić sobie, jakby chciał. Dobra, strzelamy stąd. Mógłby nas zatrzymać znowu legendarny wilk, tym razem z, z formie Aidena. Ciekaw jestem, czy on ma silniejszy strzał niż e, e, dorosły e, Fubuki. Natomiast no, będzie trzeba to sprawdzić. I nie wiem, czy było sens zmienienia tego na Fastera, ale w ten sposób będziemy mieli lepszą jakość. Teoretycznie lepszą jakość. Nie wiem, jak to wyjdzie w praniu właśnie. Napiszcie w komentarzach, czy widzicie jakąś różnicę w przeciwieństwie do poprzednich materiałów. Dobra, musimy wykorzystać to, że nie przejdziesz. To jest Shadow, który nie jest wymaksowany niestety, więc wolałbym nie ryzykować, że oni będą strzelać jakimś Prime Legenda czy czymś takim. W sensie to byłby Crossfire najprawdopodobniej jedynie, ale wolę nie ryzykować. Dokładnie. Wykorzystamy twój potencjał na maksa, gościu. I strzelimy stąd. To jest śmiercionośny deszcz, to jest long shot, więc jeśli long shotem nie tracisz siły strzału z daleka, no to czemu by nie strzelić z bliska i nie zmiażdżyć naszego rywala? W końcu miało być trudniej. Spodziewaliście się, że będę miał większe problemy w ostatnim materiale, więc mam nadzieję, że tym razem będą. No jak widzicie, daję sobie radę Mark. Widocznie nie ma większych problemów, żeby sobie poradzić z, ze mną jako zawodnikiem. Mógłbym wykorzystać myk i... Mhm. No to, no to mam rozkminy. Co my teraz możemy zrobić? Eee, możemy to obronić. Mam nadzieję, że on to obroni, bo nasz bramkarz to jest najpotężniejszy z bramkarzy w tej grze, czyli największy ciul, jaki się tylko da. A czemu? No bo w końcu to jest mroczny lud, a mroczny lud musi siebie charakteryzować pająkiem bądź The End. No zawsze może być The End. Spider! O, patrzcie, on coś obronił, ten Spider, nie wierzę w jego możliwości. Myślałem, że to jest niemożliwe dla niego osiągnięcie, ale wiecie co, nie możemy pozwolić na to, żeby Axel to zdobył, bo przecież Axelem to by mi zabił połowę zawodników. Dobra, zabierzmy piłkę, mnie to denerwuje, że nie mogę przejść ich zawodników, ale mamy tego z lodem. On jest idealnym zawodnikiem, który może kontrolować, nie zabiera dużo T P, ma dużo technik. Niestety już nie masz energii, ale powinniśmy... Ach, powinniśmy. To jest dobre pytanie. Offside. No i tym samym e, może cokolwiek zdziałamy. Mamy zawodnika, no teraz użyję Kia Slide'a, no. Będziemy mieli dużą walkę technik, będziemy mieli ciężko przechodzenie przez tych zawodników, ale w ten sam sposób y, nie możemy korzystać cały czas z jednej metodyki i spróbować różnych metod. Mam nadzieję, że nam się cokolwiek powiedzie.
Wykorzystamy sobie, już Gazela niestety nie ma energii, ale spokojnie przejdziemy sobie i musimy użyć teraz, bo inaczej Tsunami włożył Jungle Jam i byłoby po nas. Ten awatar, nie wiem, czy sobie poradzi na boską rękę V, no sprawdzimy to wszystko w praniu. Jestem ciekaw właśnie, jak to wyjdzie z plikiem, czy on będzie ogromny, czy nie będzie ogromny. Teoretycznie zmieniłem encoder i tym samym bardziej obciążyłem komputer, ale w związku z tym, że to zrobiłem, powinna być o wiele lepsza jakość niż normalnie. O, widzicie, jednak broni, ten Mark nie jest taki słaby. On nie jest taki słaby, jak widzicie, no. Musimy brać pod uwagę to, że nie jest słabym zawodnikiem, że to Mark może być silnym zawodnikiem. Dobra, musimy strzelić jeszcze raz, ale wiecie co? Podejdziemy bliżej. Użyjemy go bardzo blisko. Czemu tak blisko? Bo chcę, żeby jak było najwięcej strzałów, jakby żeby była jak największa siła strzału w jednym momencie, żeby ten strzał nie tracił. Dlatego też od razu to dobijemy. Ten gazel, nie wiem, czy on jest wymaksowany, wam nie powiem. Ten strzał, ogólnie gazel nie ma potężnego kopnięcia, ale wystarczająco mocno dobicie. Widzieliście, było blisko i by użyli obrony i by Jungle Jam było po tym. A w ten sposób jesteśmy w stanie go przebić, bo on nie miał tepa. Czemu on użył dwójki? What? Może bot doszedł do wniosku, że nie ma sensu używać trójki, bo i tak się przebijemy, ale to bez sensu. Yy... Jeśli mo mod liniowy powinien być chyba atrybutem ziemi, w związku z czym powinniśmy mieć yy, ułatwienie, że tak ujmę, z tym, żeby się przebić. Dobra, strzelamy stąd. Legendarny wilk! Specjalnie to zrobiłem, bo oni mają Fireboosta. Fireboostem by mogli nam zabrać piłkę, więc musimy wykorzystać każdy możliwy sposób na to, żeby przebić się dalej. Oczywiście Mark bezproblemowo by to pewnie obronił nawet z tamtej odległości jedyneczką, na spokojnie, bo to nie jest long shot, więc nie byłoby żadnych problemów, ale... Oj, no widzicie. Będę musiał liczyć na kogokolwiek z obrony, dobra. Szybko. Błagam cię, Gravitation, Gravitation, ty bocie. Gravitation, Gravitation, Gravitation. Użyłem Gravitationa, ale nie wiem, czy zdążymy. Ten Maximum Fire na pewno się przebije, to jest pewne. Co? Gravitation nie zadziałało? Czemu mi nie zadziałał? Widzieliście, że użyłem go? Ej, ale, ale mnie wygrawiciulała teraz. Co to ma być? Mhm. Ej, ej. Przepadnijcie. Myślicie, że wam pozwolę tak sobie robić, jak chcecie? Ojeny, bot mnie wykiwał, bot mnie wyciulał, teraz nie, przy... nie załatwimy ich. Chociaż chciałbym użyć tego, który ma czarną materię. On by mógł teoretycznie się przebić pewnie przez jakąś technikę Marka. W końcu sam sobie nie jest słabym strzelcem. Ale czy da radę? No bym nie powiedział. No, przejście przez nich jest bardzo trudne. I będzie trudne i to będzie wymagające. Ale ta drużyna nie jest taka zła, żeby sobie nie poradzić z nimi. Chociaż Mark broni awatary tak po prostu se, więc wiecie. Mm. Mhm. Tak ja ubóstwiam podania pomiędzy zawodnikami, którzy przejmują wszystko. Dobra. Mm.
Co to ma być? Aj, no nie. I już nie jest naładowany, szlak by to... Mhm. Dobra, ludzie, no, wykorzystamy sobie śmiercionośny deszcz i w ten sposób może cokolwiek strzelimy. Zobaczymy, czy to w ogóle pomoże nam, czy nie. Albo dobra, lecimy od razu na bramkę, bo to bez sensu. Aj, tam mamy dwa do jednego. Wiemy na pewno, że musimy pozmieniać parę rzeczy. Shu nie jest w stanie się przebić. Ciebie musimy pozmieniać, bo te, tych dwóch nie ma co robić. Dobra, dajmy tak. Mm. Fubuki. Dobra, musimy zrobić tak. Ulepszymy sobie te strzały. Wykorzystamy bardziej potężniejszego gracza niż normalnie powinien być. No i też hmm, mógłbym wymienić i wstawić go, ale nie ma potrzeby, on ma i tak tą samą technikę. Czy wszyscy macie hissatsu odpowiednie? Tak, macie wszyscy hissatsu odpowiednie. Yy, w związku z tym możemy to wykorzystać, tylko chwila. Czy to nie może... Nie możesz dobijać, co? Ty możesz dobijać czymś. Ty też nie możesz dobijać, możesz dwójką dobić. To trochę mi nie ułatwia sytuacji, bo mógłbym to dobić czymkolwiek, ale e, nie mam techniki, która dobija chyba. E, poza tym jedną techniką. Czy kogoś mam, kto może dobijać, bo nie pamiętam właściwie. Shu nie możesz dobić, co nie? No to nikt tu nie może w takim razie dobić. Dobra, nieważne, w takim razie musimy polegać na naszej sile i na tym, że damy radę przebić Marka Evansa. No szkoda, że wpadła nam ta bramka, no nic na to nie poradzimy, ale musimy się postarać na to, żeby wyszło jak wyszło. W związku z czym damy sobie radę, damy sobie jakoś radę, zobaczymy jak, ale musimy dać radę. Dobra, wykorzystamy sobie śmiercionośny deszcz i dobijemy gazelem. Strzelamy stąd, strzelamy stąd z tego względu, że to jest long shot i dobijemy go gazelem. Mam nadzieję, że gazel, to jest on, to nie jest kobieta, bo w dubbingu chyba zrobili z niego kobietę. Yy, wzmocnimy ten strzał po prostu, żeby skontrować wielkiego Marka Evansa, ale czy wielki Mark Evans da sobie radę? No, musicie sami to ocenić. No, boska ręka V to nie jest taka słaba technika. No i też nie mamy boostu elementów. Yy, ale wystarczająca jest siła. Jednak śmiercionośny deszcz plus yy, dobicie gazela jest wystarczająco silne połączenie. Czyli wychodzi na to, że legendarny wilk to jest bardzo słaby strzał. Nie jest to jakoś mocny zawodnik. Ym, musimy nie traktować tego na pół poważnie. Bakunet Storm wolałbym, żeby nie leciało w naszą stronę. Chciałbym, żeby cokolwiek sobie poradził nasz zawodnik. I tak jest, moi drodzy, Gravitation. Ten strzał zostanie zmasakrowany przez grawitację, ale to nie jest wystarczające, żeby zatrzymać wielkiego, potężnego Axela Blaze'a, który jest płomiennym ace napastnikiem, w związku z czym mamy parę problemów, ale przynajmniej dzięki temu on obronił to tym pająkiem. On nie jest wymaksowany, od razu wam mówię. On nie jest wymaksowany i to jest właśnie jego problem. Dobra, musimy cokolwiek wymyśleć. Jeszcze go nie używałem.
Mm, zobaczymy, czy on sobie sam poradzi. Myślę, że... Oj, oni są naładowani wszyscy. Co? Na sam. Dobra. Mm. Wolałbym... Wolałbym, żeby do tego nie doszło to, co teraz się dzieje, ale nie mam wyboru. Nie mam wyboru. Sorry, ale nie okiwasz mnie. To jest za słaba. To jest za słaba umiejętność, kolego. Sympatyczny. No i podanie świetnie tutaj, gdzie chciałem. Dobra. Czy Gazel jest naładowany? To jest dobre pytanie. Musiałbym wiedzieć, czy Gazel jest naładowany. Oj, musimy stąd strzelać. Nie ma wyboru, bo Fudo Akiomi zabierze piłkę. Czarna materia. Czarna materia, no może nie być wystarczająco silnym, jeśli nie, nie damy rady dobić. Ale no cóż, ryzyk fizyk, boska ręka V. Tak zwana przez niektórych nazywana boska ręka pięć. Ale jak widzicie, jest w stanie to zablokować. Ale dość daleki to był strzał, więc no nie dziwię się, że byłby w stanie zablokować. Ten jest naładowany, nie chciałbym go katować. Tsurugiego mamy, wolałbym nie używać Mixi Transów, jeśli da radę. Niepotrzebnie tak zrobiłem. Zrobiłem błąd. Zrobiłem błąd, moi drodzy, bo mogłem cokolwiek innego zrobić niż taki myk, ale spoko. Yy, cokolwiek zróbcie, cokolwiek. To nie jest long shot już, a to nie ma znaczenia w takim razie, to już obroni to nasz pająk. Tylko że fajnie by było, gdyby tego... No właśnie, on to dobije. Ale smoczym ciasem. Cienias. Gdyby to dobił czymś potężniejszym, to byłoby cokolwiek sensowniejszego, ale i tak użyjmy trójki z tego względu, że go jedynka to ostrze... Yy, to jest słaba technika. On i tak sam, sam w sobie jest bardzo słabym zawodnikiem, więc ryzykowanie nim to jest największa z głupot, jakie moglibyście zrobić. E, dlatego też nie będziemy ni niczego ryzykować. A... Blokujesz mnie. No cóż, usuniemy cię na zawsze. Wymażemy cię dosłownie. To jest, to jest technika wymazania kogoś z rzeczywistości. Trochę przypomina taki Heaven's Time, tylko ulepszony. Może ktoś sugerował się, że to może być podobne do Heaven's Time, ale czy wystarczy? Dobra, strzelamy stąd. Mam nadzieję, że to nie jest wys- wystarczająca odległość, żeby Gazel się ustawił. Prawdopodobnie może nawet tego nie dobiec. W związku z czym użyjemy tutaj z tego Saplodu. Mamy jeszcze Tajfuna. Chciałbym dobić Gazelem, ale czy to się powiedzie? Niestety nie, bo nie jest naładowany. Ale przeszło pomiędzy dwoma Jungle Jamami. W związku z czym y, obrońcy nie będą w stanie tego blokować, tylko sam Mark Evans. No i to jest wystarczająco silny strzał, żeby przejść. Great Handama może by to obroniło. Może. Ale boska ręka V jest stanowczo za słabą techniką, żeby być w stanie sobie z tym poradzić. Jakże trudnym wyzwaniem. A jeszcze użyjemy Tsurugiego, który słaby to nie jest.
Użyłem Fireboosta po to, żeby wejść prosto w Fubukiego, który wiedziałem, że ma blokadę. To jest... To jest coś przepięknego z mojej strony. Ale za to no, użył też Fireboosta i Ognisty Tornado. To teraz możemy użyć tego Meteor Blade'a, czy co, jak to tam się to nazywa. Zaryzykujemy. Nie jest bardzo blisko, mam nadzieję, że to obronisz. A, zabójcze ostrze. No, przeciął to, więc jednak taki słaby to nie jest. Poczekamy sobie. Tutaj mamy paseczek tego Fire Boosta ich, żeby jak najwięcej go zmarnowali. Podamy sobie do góry, podamy sobie dalej do góry, podamy do dołu, zabrali nam piłkę po raz kolejny, ale my się tak łatwo nie poddajemy. Teraz użyjemy Tsurugiego, wejdziemy w pole. Czy ktokolwiek będzie w stanie nam to zabrać piłkę? No zaraz się dowiemy. I strzelamy z tej odległości, używając uzbrojenia. Czy Mark Evans sobie z tym poradzi? No zaraz sobie zobaczycie, czy da radę, czy nie da. No niestety to jest dwójka. Gdybym mógł użyć trójki na nim, byłoby mega to. On boostuje niestety dwójeczkę. Znowu Jungle Jam tego nie zablokował. Ten bot ma pecha, nie może blokować moich strzałów zbytnio, bo te strzały są z wysokości. Ale Mark, jak widzicie, to blok- zablokował. Chociaż teoretycznie uzbrojenie jest silniejsze od y, tego. Ja wiem, że to pewnie kwestia elementu działało najpierw, jak tam, że to wpadło, a nie kwestia co, czegoś innego. Nie, on, oni mają silną technikę z tej odległości. On tego użył. He, on nie powinien być w stanie tego użyć. Ta technika wejdzie na pewno, ona jest bardzo silna. Nikt tego nie zablokuje, co nie? Mógłby, mógłby ktokolwiek to zablokować, bo to jest Big Bang. Wiecie co, nie wierzę, że on to obroni, bo on nie jest wymaksowany, w związku z czym mają bramkę kolejną już nie jest tak łatwo, jak, jak ktoś tam mówił, że jest łatwo. Widzicie, no... Ledwo, bo ledwo, ale no. Ale druga bramka wlazła, no niestety, no. Polegając na, taki, na takim umiejętnym bramkarzu jak on, nie mamy zbytnio możliwości kombinowania. E, Tajfuna chciałbym wykorzystać, ale on w ogóle jest nienaładowany, on jest poza rzeczywistością. Co? Co ja zrobiłem właśnie? Ojej. Mm. Kurczę. Teraz jeszcze używa kolejnej techniki, to jest chyba longshot jeszcze nie. Tajfun. No nie, no, ale mnie spamują tymi zawodnikami, no. Błagam cię, to jest powy strzał, chłopie. Jeszcze masz element chyba do tego, żeby to skontrować. Dajesz radę, chłopie. Jakbyś tego nie obronił, to bym się wkurzył trochę. Szczerze. Ej. O nie, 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 on się jeszcze zaraz może naładować, dobra. Przejście tutaj wokół nich nie jest takie proste, jakbyście chcieli wiedzieć. Bo muszę zrobić takie myki z Afryki, żeby... Strzelamy, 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 bo Fudoake by mógł mi to zabrać. Chciałbym to dobić w sumie gazelem, ale nie wiem, czy mi się to powiedzie. Ten strzał jest bardzo mocny, ale dałoby się mocniejszy teoretycznie dać. Zobaczymy, czy sobie poradzi z dobiciem. No niestety nie mamy nikogo, kto by był w stanie dobić i boska ręka V. A K pięć może sobie z tym poradzi teoretycznie.
A jednak nie, ten Mark jest za słaby, ale widzicie, ledwo wpadło, tylko tyle siły. To oznacza, że Great Sunhanda na spokojnie by to zatrzymało. I jeszcze nie, miałoby duży zapas, bo Great Sunhanda jest o wiele silniejszy niż zwykła technika. Co jest? No nie, no ludzie, no, no, no. Ach. Dobra, niech, niech ktokolwiek staje na miejscu, no to jest Maximum Fire, to jest bardzo potężny strzał ognia, on kontroluje jeszcze mi elementa, no błagam cię. Tak jest, Gravitation, Gravitation jest na miejscu. Gdyby nie Gravitation, to ten strzał by był bardzo potężny. Ale i tak musimy zboostować tego bramkarza, żeby on to obronił, bo bez tego The End jest beznadziejny. Naprawdę. W sensie y, Big Spider, duży pająk, co ja gadam. Y No i tym samym mamy koniec meczu, pierwszego meczu. Yy, będzie jeszcze drugi odcineczek z tej drużyny na pewno, w którym cokolwiek zmodyfikujemy. Jeśli odcineczek się spodobał, pamiętajcie, by zostawić łapkę w górę, kliknąć przycisk subskrypcji kanału. Przypominam, jeśli chcecie mnie wspomóc, no to macie reflink na dole, w opisie wszystkie wymagania macie na dole, w opisie, więc nie musicie się o to martwić. No i kolejna sprawa, że piszcie komentarze, bo niektóre z was, którzy mnie zaciekawią w jakiś sposób, albo osiągniemy jakiś fajny pułap, dostaną serduszko, ale w jaki możecie sposób, no musicie testować, no. Dużo zależy od wielu czynników, więc to byłoby na tyle. Żegnam się z wami, życzę wam miłego ranka, gdyż ten odcinek pojawi się w końcu o szóstej rano, co nie? W związku z czym, no, miłego ranka, a potem miłego dnia. I to byłoby na tyle, żegnam się z wami, cześć, do zobaczyska, hej!